Cześć, z tej strony Tom Gac. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak podrywać te najpiękniejsze dziewczyny w grupie, czyli porozmawiamy sobie o tak zwanej teorii stada, tak? Czyli jak właśnie poderwać najpiękniejszą, najlepszą, najfajniejszą, najseksowniejszą dziewczynę, yy, która jest po prostu w grupie, no bo wiadomo, te najlepsze dziewczyny rzadko po prostu też bywają same. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli pamiętaj o subskrypcji, jeśli uważasz moje materiały za wartościowe, to pomaga mi się rozwijać, oraz o bezpłatnym kursie, w którym mówię, jak zainteresować sobą kobiety. On jest teraz całkowicie bezpłatny, możesz go pobrać, wystarczy podać tylko swojego maila, na którego będę miał wysłać, tym samym zapiszesz się na mój newsletter i o grupie wsparcia na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej pod tym wideo. Ok, i teraz sobie przejdźmy do tej teorii stada, którą przerabiałem naprawdę już wiele razy. Weź pod uwagę, tak jak już powiedziałem, że te najpiękniejsze dziewczyny rzadko bywają same. I w tym właśnie sposób trzeba po prostu wprowadzić taką zwaną teorię stada. Czyli po podejściu do grupy kluczem do osiągnięcia sukcesu jest zignorowanie. Zignorowanie tej dziewczyny, która jest przez nas, przez nas po prostu jest pożądana. A w tym samym czasie mamy się wkupić w łaski jej towarzystwa, zwłaszcza mężczyzn i innych takich potencjalnych blokad, które będą nam to uniemożliwiać, czyli jakichś jej przyjaciółek, jakichś jej koleżanek i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ta dziewczyna jest po prostu atrakcyjna, to ona jest przyzwyczajona do łaszących się facetów, do facetów, którzy, no wiadomo, chcą się jej przymilić, którzy mówią, że ona jest piękna, że ona im się podoba, że ona jest taka cudowna i tak dalej, i tak dalej. A ty, jeżeli chcesz poderwać taką właśnie dziewczynę, tą najpiękniejszą z nich, najfajniejszą, najseksowniejszą, to musisz zignorować ją poprzez udanie, że twój, że jej urok na tobie nie zrobił po prostu żadnego wrażenia. I możesz to po prostu zrobić, w pe-, mówiąc to na przykład jakimś takim słowem, e, który ma za zadanie obniżyć jej po prostu poczucie wartości, tak? Czyli taki dwuznaczny komplement, a jednocześnie taka przypadkowa obelga, czyli też tak zwany neg, jak ktoś, e, bardziej wkręcony w tematy uwodzenia się na pewno orientuje w tych sprawach. I to ma właśnie ma zamiar obniżyć poczucie wartości tej dziewczynie, a jednocześnie pokazać jej, że demonstrujesz właśnie brak zainteresowania co do niej. I na przykład możesz ją poinformować przez coś tego typu, że rozmawiasz z nią chwilę albo rozmawiasz z grupą i do niej nagle mówisz, e, słuchaj, masz, e, chyba, e, k-, szminkę na, e, zębach, albo, e, chwilę z nią porozmawiasz i się pytasz, chcesz może gumę? Widzisz, w ten sposób jej pokażesz, że na przykład, wiesz, jej śmierdzi z buzi. Oczywiście wcale tak nie musi być, ale ona w ten sposób może sobie o-, na ten temat pomyśleć i już tym samym e, się pozycjonujesz w zupełnie innej pozycji, tak? W pozycji faceta, którego, e, którego ona do tej pory nie spotkała, bo jesteś całkowicie zupełnie inny, tak? Niż, e, ni-, niż cała reszta facetów, którzy do niej podbijają, bo każdy mówi, jaka ona to jest piękna, jaka ona jest cudowna. A klucz tkwi w tym, żebyś ty jej pokazał, że jej Urok, jej wygląd nie zrobił na tobie absolutnie po prostu żadnego wrażenia. To jest absolutna podstawa. Zapamiętaj, żebyś nie odtrącał brzydkich dziewczyn. Też masz nie odtrącać facetów. Masz odtrącać te dziewczyny, które po prostu Ci się najbardziej podobają, które, którą chcesz powiedzmy dzisiejszej nocy, czy z którą chcesz powiedzmy umówić się na spotkanie. I w ten właśnie sposób masz działać, jeśli chodzi o podryw w stadzie. A więc jeszcze raz, podsumowując, kiedy widzisz fajną, piękną, seksowną dziewczynę, do, do której chcesz podejść, która Ci się podoba i jest właśnie najczęściej w, ona w towarzystwie innych mężczyzn czy innych kobiet, bo tak się właśnie najczęściej zdarza, piękne kobiety z reguły nie bywają same, to jest raczej myślę, że oczywiste, to wtedy stosujesz właśnie tą zasadę, teorię stada, tak? Czyli podchodzisz i pierwsze co, to zaczynasz rozmawiać z ludźmi dookoła niej, z, na, najlepiej z mężczyznami, jeżeli tacy są, ponieważ no wiadomo, oni Ci będą najwięcej przeszkadzać, najwięcej, najwięcej Ci będą blokować, tak? Możesz powiedzieć, z Wami to musi być świetna zabawa, muszę z Wami chwilę postać, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało, bo moja ekipa jest strasznie nudna i po prostu chcę się tutaj rozejrzeć, co tutaj się dzieje. Co u Was słychać, tak? I się w ten sposób zaczynasz rozmowę i zaczynasz rozmawiać z każdym, ale nie z tą najatrakcyjniejszą dziewczyną. Starasz się ją zlewać wzrokiem, jakbyś jej w ogóle nie widział, w ogóle się nią nie interesuj, tak? I w pewnym momencie, kiedy zaczynasz już właśnie rozmawiać, nawiązywać te lepsze kontakty, lepsze relacje z całą tą jej grupą, możesz w jakiejś tam chwili e, się do tej dziewczyny odezwać, czy ona się może nawet odezwać do Ciebie, ponieważ ona będzie nawet oburzona tym, że ona wie doskonale, że ona jest najpiękniejsza, że ona jest najseksowniejsza, że ona jest najlepsza tutaj z całej, że tak powiem, ekipy, a Ty mimo wszystko jej tutaj z nią nie rozmawiasz, tak? I, na, i nawet taki tekst powiedzieć jej, ej ty, chyba masz szminkę na zębach, weź sprawdź, a nie, to najwyżej koperek, nie? Czy cebula, czy coś tego typu, nie? Albo chwilę z nią porozmawiasz i mówisz jej, masz tutaj, nie, nie chcesz może się poczęstować gumą do żucia? I w ten sposób już pokazujesz, że po prostu nie jesteś zachwycony, udajesz, że nie jesteś zachwycony jej wyglądem, ale tym samym sobie bardzo dobrze punktujesz, a ona po prostu, e, to ją po prostu nakręca wobec ciebie, no bo wiadomo, jesteś inny niż wszyscy i jak każdy jest onieśmielony na punkcie jej wyglądu, to ty się zachowujesz za, zupełnie całkowicie inaczej. I w ten właśnie sposób um, ona się bardziej tobą po prostu zainteresuje i jesteś w stanie o wiele więcej zdziałać, niż jakbyś po prostu do dziewczyny podszedł i zaczął jej opowiadać, jaka to ona jest piękna i zaczął jej prawić super inne e, wielkie po prostu komplementy. Więc e, tego nie rób, e, zapamiętaj tą teorię stada, bo naprawdę ona jest e, świetna, świetnie się sprawdza w terenie e, i polecam Ci ją po prostu zastosować.